Witajcie, moi drodzy. Bardzo się cieszę, że buszując w internecie trafiliście akurat na ten film. Ja jestem Tomek, chciałbym Was zabrać ze sobą w magiczną podróż po całym zielonym globie, gdzie będziemy szukać informacji i ciekawostek na temat tańców na całym świecie. Dzisiaj wyruszamy w pierwszą podróż. Zobaczcie, dokąd lecimy. Swoją sławę zawdzięcza przede wszystkim karnawałowi w Rio de Janeiro, lecz jej transformacja miała również wielkie znaczenie społeczne, a nawet polityczne. Samba to nie tylko taniec, lecz cała kultura. Wszystko zaczęło się od afrykańskich niewolników, którzy zostali przewiezieni ze swojego kontynentu na nowo odkryty ląd, Amerykę Południową, a dokładnie na tereny dzisiejszej Brazylii. Tam mieli spędzić całe swoje życie na pracy w plantacjach. Kultywowali jednak oni dalej swoim tradycjom, w tym tańcząc taniec zwany sembą. Był to taniec tańczony w koło oraz miał on mocne korelacje religijne. Po zniesieniu niewolnictwa w Brazylii ludność z plantacji mogła się swobodnie przemieszczać po całym kraju. Większość z nich trafiło do wielkich miast, takich jak Rio de Janeiro czy São Paulo. Tam kultury zaczęły się mieszać i pod wpływem języka portugalskiego samba stała się sambą. Dalej jednak ona miała mocno afrykańskie korzenie, co nie spodobało się części społeczeństwa, tej portugalskojęzycznej, ze względu na rasistowskie nastroje, jakie panowały wtedy w Brazylii. I tu wkracza polityka. Dyktator i jednocześnie prezydent Brazylii Vargas starał się zespolić podzielone społeczeństwo właśnie za pomocą samby. Nadał sambie państwowy charakter i starał się stworzyć całą tradycję wokół właśnie tej muzyki oraz tańca. Szkołom, jakie zaczęły się pojawiać w dużych miastach Brazylii, Vargas postanowił nadać państwowy charakter. Mogły one bez przeszkód uczyć samby, jak muzyki, tak i tańca, ale również miały mieć funkcję edukacyjną i uczyć o historii Brazylii. Taki mariaż samby z polityką doprowadził do kuriozalnej sytuacji. Prezydent Vargas swego czasu miał koneksję z nazistowskimi Niemcami i doprowadziło to do tego, że do propagandowego filmu nazistowskiego została wykorzystana muzyka samby. Zważając na afrykańskie korzenie samby i nazistowską filozofię aryjską, jest to dosyć ciekawe połączenie. Zobaczcie sami.
Estou alegre, meu sorriso é por consolação, porque sei contar.
Para ninguém ver.
Prezydent Vargas kontynuował swoją politykę rozprzestrzeniania kultury brazylijskiej na całym świecie, dlatego wysyłał swoich muzyków w różne zakątki świata. Na przykład w Europie muzycy ci spotkali się z nowym dla siebie gatunkiem muzyki, jakim był jazz. Pod wpływem amerykańskiego jazzu samba przeszła ewolucję. Powstał nowy gatunek, bardziej mieszczański, spokojny, który nazywał się bossa nova. Doprowadziło do tego, że samba troszeczkę została oderwana ze swoich afrykańskich korzeni i stała się już pełnoprawnym dobrem narodowym Brazylii. Różnicę między sambą afrykańską a bossa nową najlepiej wyjaśni Wam muzyk, którego za chwilę zobaczycie.
Eu não sei fazer os dois no violão, então eu faço com a boca e o violão, né? Junto. E a bossa, ela vem um pouco mais suave, né? E um pouco mais definida pra gente. Tipo.
Mówiąc o sambie, grzechem byłoby nie wspomnieć o karnawale. Lecz to nie tylko i wyłącznie wydarzenie kulturalne. Statystyki mówią, że karnawał generuje 300 tysięcy miejsc pracy w samym Rio de Janeiro. Więc pomyślcie sobie o skali całego kraju, jak wielkie jest to przedsięwzięcie. Na pewno każdy z nas widział przynajmniej raz w życiu zdjęcie z karnawału Brazylii i mniej więcej umie sobie wyobrazić, jak to wygląda. Możemy jednak powiedzieć troszeczkę o innej stronie tego wydarzenia. Na pewno jedną z bardziej kontrowersyjnych rzeczy zawsze było skąpe ubranie tancerek w sambodromie. I jak mówią one same w licznych wywiadach, to nie do końca chodziło o nagość. Bardziej chodziło tutaj o emancypację kobiet, o pokazanie swoich praw, o tym, że są po prostu wolne. Jednak w wczesnych latach wieku XX to rzeczywiście miało szokować. Co by jednak nie powiedzieć o karnawale w Brazylii, jest to rzecz, która odróżnia Brazylię od innych krajów świata oraz napędza całą gospodarkę Brazylii. Obecnie sambę możemy podzielić na dwa tańce. Ten rdzenny brazylijski oraz sambę, czyli taniec towarzyski, który jest wliczany do 5 tańców latynoamerykańskich tańczonych na turniejach na całym świecie. I teraz może chwilkę powiemy sobie właśnie o tym drugim stylu.
Samba jako taniec towarzyski jest tańcem progresywnym, co znaczy tyle, że jest tańczony po obrębie koła. Ma on dosyć wesoły charakter, jest tam troszkę flirtu między partnerami. Jego podstawową techniką kroków jest technika bounce'u, czyli znaczy to tyle, że partner i partnerka w czasie tańca uginają i prostują kolana w rytm muzyki. A muzyka jest tożsama z tą historyczną i ma nawet więcej do czynienia z tą odmianą afrykańską samby niż omawianą wcześniej bossanową. Właśnie to przywiązanie do afrykańskiej formy samby owocuje tym, że samba jest postrzegana jako taniec polirytmiczny. Można znaleźć tam wiele rytmów, które możecie tutaj sobie zobaczyć. Sprawia to, że samba jest bardzo ciekawym tańcem i istnieje mnóstwo interpretacji rytmicznych, które pary mogą zastosować w swoim tańcu, a wiadomo, że im więcej ich zastosują i w bardziej ciekawy sposób, tym samba jest ciekawsza w ich wykonaniu. W opinii wielu tancerzy towarzyskich samba jest jednym z trudniejszych tańców do opanowania, z czym ja osobiście również się zgadzam. I może prowadzić to do wielu frustracji, a jedną z nich zobaczycie zaraz na materiale.
You don't understand. I hate stupid batucadas. They're not.
Do it!
Ah!
Yes, you can! Make your dreams come true! Do it!
Ah! There!
To by było na tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie pierwszego odcinka z serii Tanecznej Mapy Świata. Obiecuję wiele innych. Obiecuję również, że to nie będzie jedyna seria prowadzona na tym kanale. Będzie również seria mini poradników, które mam nadzieję, że dadzą Wam troszeczkę więcej wiedzy o tańcu. Jeżeli podobało Wam się to, co zobaczyliście na pierwszym odcinku, możecie od razu kliknąć subskrybuj oraz ustawić powiadomienia. Wtedy nie ominie Was nic, co pojawi się właśnie tutaj. Dziękuję Wam bardzo i trzymajcie się ciepło.